I dzień dobry, zwykły dzień w lesie, odcinek trzeci. Jak widzicie, jesteśmy już na innej powierzchni, taka trochę grubsza niż ta poprzednia dwójeczka. No niestety cały czas trzeba te wałeczki tutaj nosić, jednak to już troszkę tej masy jakoś tutaj tak przybywa lepiej. Tak jak sobie zażyczyliście, tak jak ja zaproponowałem w poprzednim odcinku, dzisiaj zrobimy sobie omówienie tej oto przyczepki, którą mamy od 2014 roku. A ja chciałbym Wam zaproponować taką niepisaną umowę. Ja robię filmy, Wy lajkujecie i komentujecie. Myślę, że to jest uczciwy układ. Jest to nasza pierwsza przyczepa. W kwietniu przyszłego roku, czyli 2024, minie dokładnie 10 lat, odkąd ją mamy. I została kupiona za namową takiego mojego pierwszego znajomego internetowego, Krystiana, gdzie poznaliśmy się jeszcze na forum. <laughs> Nie pamiętam już, jak się dokładnie nazywa to forum, ale to było jeszcze przed erą Facebooka. No i tam właśnie robiłem takie wstępne rozeznanie, bo gdzieś tam na początku chcieliśmy kupować coś tańszego może. No bo to były takie czasy, że tych pieniędzy, no powiedzmy, że brakowało i ta przyczepa, no to wtedy była dla nas taka no dość duża inwestycja. No i zastanawialiśmy się, czy nie wiem, może jakiegoś maskinera kupić, czy może coś jeszcze takiego innego, tańszego. No ale tam właśnie kolega Krystian mówi, że no on już od kilku lat ma 8-tonowego Palmsa, no i może z czystym sumieniem polecić. W tamtym czasie udało się znaleźć takie źródło finansowania dość fajne. Pamiętam, była wtedy taka pożyczka, oprocentowanie 2%, bez żadnych prowizji, bez niczego. To było z takiej instytucji brane, to się nazywało Fundusz Regionu Wałbrzyskiego. Nie wiem, czy oni jeszcze działają, czy nie działają. To już dość dawno było. Mniejsza o to. Udało się, sfinansowali nam ten zakup, no i jest. I się pojawiła ta przyczepka. Chociaż zanim się pojawiła, jeszcze były takie małe ekscesy, bo zamówiliśmy, no tak, najpierw pojechaliśmy pooglądać, no może nie będę mówił gdzie dokładnie, do jednego z dealerów Palmsa. No tutaj gdzieś w okolicy, gdzie mieliśmy najbliżej, pojechaliśmy zobaczyć, bo tam miał coś na placu. No i ogólnie przed takim zakupem, no to trzeba porozmawiać ze sprzedawcą. No to naobiecywał, naobiecywał.
Czekaliśmy, czekaliśmy najpierw 2 tygodnie, potem trzeci, czwarty tydzień, potem mijały kolejne, no i pytamy, jak tam, co tam, czemu tej przyczepy jeszcze nie ma. No i tak motał, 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 kręcił nas, kręcił, no że w końcu podziękowaliśmy i odezwałem się do głównego dystrybutora. No i tam poszło już dużo szybciej, bo właściwie po 2 tygodniach chyba przyczepa przyjechała do nas na lawecie. Ile ona wtedy kosztowała? Wtedy to był koszt i tu właśnie jakaś dziwna sytuacja była. Opowiem o tym, mam nadzieję, że nikt nie będzie nam kazał chyba pieniędzy zwracać. A może tak po prostu to było w tym cenniku, nie mam pojęcia, bo generalnie tak. Na stronie tego dystrybutora wtedy ta przyczepa wisiała tam za 68 tysięcy brutto i to w wersji takiej podstawowej, czyli z pompą zębatą, my tutaj mieliśmy tłoczkową, jeszcze tam jakieś inne rzeczy, chyba też na jakichś węższych kołach. No a my sobie zażyczyliśmy właśnie jakieś tam dodatkowe wyposażenie i się okazuje, że ta cena się nie zmieniła. Dostaliśmy fakturę właśnie z tymi dodatkami. Faktura przyszła jak za wersję podstawową. Nie wiem, może taki rabacik był. No i tak jak już wspomniałem, pompa tłoczkowa, oryginalna, tutaj wszystko jest oryginalne, multiplikator 1 do 3,8. Pompa tutaj jest 34 cm sześcienne na obrót, czyli tak jak przeliczałem tutaj mniej więcej przy tych obrotach wałka ciągnika, wydajność tej pompy to jest około 40 litrów na minutę. 40-45, zależy ile tam się gazu doda. Na początku ta przyczepa była podpięta do 80, czyli do tego naszego Ursusa 914. Tylko to znowu było tak, bo mieliśmy jeden taki większy traktor z przednim napędem i czasem był potrzebny do wciągarki. Pamiętacie, że tego Uniforesta mieliśmy sprawnego. Czasem do wciągarki, czasem do przyczepy, no a to takie przekładanie było dość problematyczne, no i pewnego razu stwierdziliśmy, że tak, no na próbę podepniemy do 60 tą przyczepę. No i <laughs> przy tej 60 została ta przyczepka przez następne 2,5 roku. Ja wiem, że ciężko niektórym w to uwierzyć. Powiem tak, nie jest to łatwe, jazda taką dużą przyczepą z 60. Jednak przy naszych tutaj warunkach jest to realne. No i wiadomo, operator też musi mieć głowę na karku, bo trzeba się 10 razy zastanowić, czy jeżeli wjadę tutaj, to czy też wyjadę sam. Chociaż przez te 2,5 roku wyciągano mnie raptem, nie wiem, z 4, z 5 razy i nie były to jakieś dramatyczne wtopy. I potem gdzieś, nie pamiętam teraz dokładnej daty, w 2017 bodajże Kupiliśmy no, tego naszego Ruska, ale o Rusku to sobie może opowiemy w kolejnym odcinku, a tutaj skupmy się na Palmsiku. Jest to model 9S, wtedy nowość, bo wtedy pamiętam, że najpierw były ósemki, potem były dziesiątki i dziewiątka była chyba tylko na podwójnej ramie, a to właśnie jako jeden z pierwszych takich modeli, który tutaj trafił do Polski, dziewiątka na pojedynczej ramie. Ona teraz może wydawać się dużo większa, bo dołożyliśmy taką przedłużkę. We własnym zakresie ją tutaj ogarnęliśmy, bo początkowo ta przyczepa się kończyła tutaj. Tutaj była ostatnia kłonica, czyli tak naprawdę wchodziło jeden rządek 2,5 i tutaj z tyłu 1,20 m. Teraz jestem w stanie załadować tutaj 2 razy 2,5. A jak to wygląda? To jest po prostu przedłużka taka, profil wsunięty w profil. Ten profil, który jest wsunięty, kończy się mniej więcej tutaj za połową. On ma tam chyba, nie wiem, 2,70, 2,80. No i nie dość, że tutaj mogę sobie regulować długość, to też jest to jakieś dodatkowe takie wzmocnienie tej głównej ramy. Ostatnio też miałem taką przygodę właśnie z tą przedłużką. Cofałem, cofałem, cofnąłem sobie w takie gałęzie do takiego czuba sterczącego. Załadowałem, co tam miałem załadować wtedy naprzód, a tutaj były takie dość duże sęki i się po prostu zablokowało. Ja pojechałem, <laughs> a ta przedłużka została. Jeżeli chodzi tutaj o konstrukcję całą, czy to ramę, czy żuraw, tutaj nic poważnego się nie działo. Nic nie pękło, nic nie trzeba było spawać. Było parę elementów spawanych, ale to tak, przede wszystkim chwytak, bo po 5 latach chyba było pierwsze spawanie, potem już jakoś tak w miarę regularnie. Tutaj nawet widać, to właśnie kolega Bartek, ten spawacz, ślusarz, od którego pożyczam łuparkę, tu właśnie bardzo pięknie mi ogarnął, bo pękło po prostu tutaj, oderwało się z jednej, z drugiej strony potem też. Naspawał taki dość gruby element, trzyma po dziś dzień. Kolejne pęknięcie zauważyliśmy dopiero na 2 dni przed przeglądem UDT. Wyczyściłem trochę tutaj, umyłem to i patrzę tutaj dookoła jest taka rysa. Się okazało, że jest dookoła pęknięcie i to już się trzymało po prostu na słowo honoru. Gdybym tego nie zauważył, to po prostu gdzieś za jakiś czas ten chwytak by cały odpadł. Wtedy na ten przegląd po prostu zasmarowałem to jakimś tutaj smarem, jakieś wiecie, kurz, trociny i tak dalej, żeby to wyglądało w miarę naturalnie. Oczywiście przyczepa bez problemu przeszła ten przegląd, ale no potem trzeba było to pięknie sobie tutaj obspawać.
I też trzyma po dziś dzień. Oczywiście na tym chwytaku są już dość, dość duże luzy po takim czasie, ale cały czas nie widzę potrzeby, żeby go tutaj wymieniać. Jak już jesteśmy przy chwytaku, to proszę bardzo, uszczelniacze najczęściej były wymieniane właśnie tutaj w tym siłowniku. No i to też może jest jakieś zasadne, no bo ten siłownik, ten chwytak, on pracuje właściwie cały czas chyba najwięcej. Więc jakby no te uszczelniacze najszybciej tutaj się mogą zużywać. Mieliśmy dość poważny problem z otwierającym się chwytakiem. No wiecie, złapiecie sobie kłody i on się powoli otwiera, kłody wypadają. Jest to bardzo upierdliwe, bardzo męczące i tak, i co w pierwszej kolejności robisz? No, przyczyn może być kilka. Być może jest to po prostu uszczelniacz tutaj. Wymieniliśmy te uszczelniacze, problem nie zniknął. Kolejna rzecz, co może być? Sekcja na rozdzielaczu może puszczać. Wymieniliśmy sekcję. Co prawda była tam dość mocno wyżarta, należało już ją wymienić, ale też nie było to przyczyną. I dopiero potem nasz pracownik, który potem jakiś czas pracował na tym Palmsie, mówi: Piotrek, słuchaj, no tutaj może być przyczyna jeszcze gdzieś tutaj. I się okazało, że po prostu w rotatorze uszczelniacze były już do wymiany. Wymieniliśmy te uszczelniacze i wszystko elegancko wróciło do normy i teraz pięknie trzyma. Kolejna rzecz, która była robiona, to tuleja tutaj była robiona nowa w tym właśnie rotatorze, bo to też gdzieś tam się trochę buja, trochę buja się wyrobiło i w pewnym momencie już się pojawił taki luz, że właśnie konserwator stwierdził, że no on tego już podbić nie może, to by trzeba było po prostu zregenerować. Ale mamy tutaj w okolicy taki zakład, który to ogarnia. Właściwie tato zawiózł ten cały rotator i po kilku godzinach można było go odebrać. Dość upierdliwe na początku były też węże, bo one, zobaczcie, jak są tutaj ułożone. Teraz już troszkę to inaczej zrobiliśmy, ale generalnie było tak, że jest tutaj, bo to, tutaj jest teleskop, to się wysuwa, przez to te węże są takie pozwijane teraz, bo jak się wysunie, to one się wtedy prostują. Rozumiecie, o co chodzi. I wcześniej było tak, że to był jeden wąż tutaj, on przychodził tutaj, tutaj, tutaj i tutaj i to był jako jeden element, a węże pękały najczęściej gdzieś tutaj na początku, no bo to na przykład przy dobijaniu stosów można było sobie załatwić właśnie ten przewód hydrauliczny, albo gdzieś o jakieś krzaki zahaczyć i tak dalej. I trzeba było właśnie cały taki długi przewód wymieniać, tutaj rozkręcać tych rzeczy nie wiadomo ile, a zrobiliśmy po prostu coś takiego, że Teraz są węże tak jakby podzielone. Jeden ten długi wąż podzielony jest na trzy. Czyli właściwie mamy jeden wąż tutaj. Tutaj jest drugi kawałek. To żeśmy dorabiali, bo wcześniej była ta blaszka taka krótka i ona nie sprawdzała egzaminu, bo strasznie kaleczyło krawędzie węży. Właśnie te tutaj krawędzie powodowały, że te węże się, ja cały czas mówię węże, oczywiście chodzi o przewody hydrauliczne, bo węże to są w zoo, ale właśnie te przewody hydrauliczne ciągle się tutaj kaleczyły. Tato dorobił takie trochę dłuższe, trochę szersze korytko i też jest spokój. I właściwie, tak jak zacząłem mówić, tutaj mamy jeden element węża, tutaj mamy raz, dotąd jest drugi i tutaj mamy trzeci, który wychodzi stąd i wchodzi tutaj. Czyli teraz tak naprawdę jak strzeli ten kawałek, to wymieniamy tylko ten kawałek, jak się przetrze coś tutaj, to wymieniamy ten krótki kawałek i ewentualnie ten trzeci element. To jest też takie dość spore ułatwienie. Jeżeli chodzi o jakieś inne przewody hydrauliczne, to tutaj właściwie z tych takich długich to tylko jeden wymienialiśmy, a wszystkie są oryginalne, chociaż widać, że one są już popękane, widzicie, nie? Także pewnie też kwestią czasu będzie, aż kolejne zaczną strzelać, chociaż one tak dużo nie pracują. No nie wiem, na razie się trzyma, a jak to wszystko działa, nie będziemy tutaj nic wymieniać, bo bez sensu. I tam w komentarzu pod jednym filmem kolega wkleił link i poprosił, żeby pokazać, jak wygląda ten luz tutaj na żurawiu. Zobaczmy sobie, jak to lata. Co bym ja tutaj nie spadł. O! Jest mały luz. Więc może też te listwy już powinno się też tam troszkę podciągnąć. Prawie spadłem. O, dobra. Tutaj jeszcze raz. No, jest ten luz. Także to sobie można ogarnąć. I to jest to, o czym mówiłem. Tutaj jedną śrubę odkręcamy, tą drugą dokręcamy, potem kontrujemy. I to właśnie niweluje luz tutaj na tym słupie. Jeżeli jesteśmy już przy tym słupie, to do tej pory dwa razy były wymieniane siłowniki, uszczelniacze na tych siłownikach obrotu. A skąd wiadomo, że należy je wymienić?
Wiadomo to w momencie, kiedy tutaj przez tą szparę zacznie wylewać się olej hydrauliczny. Tutaj mamy tą kolumnę, tą przekładnię. Tutaj do tego momentu jest olej przekładniowy, bo tutaj są takie grzebienie. Poszukam zdjęcia, może Wam to pokażę. A jeżeli tutaj już mamy siłowniki i tutaj mamy olej hydrauliczny, jeżeli ten uszczelniacz tutaj zacznie przepuszczać, to oleje się będą mieszały i nadmiar po prostu będzie wypływał tędy. Sama wymiana nie jest skomplikowana, a koszt też nie jest jakiś bardzo duży. Komplet takich uszczelniaczy na jeden siłownik to jest, podejrzewam, że jakieś 50, 60, może 70 zł. Pewnie są też jakieś tańsze, są też droższe. Ja wiem, że tato brał jeden komplet na wzór i pojechał do Wrocławia, bo tam mamy też właśnie taką fajną firmę, która od ręki wszystko dorabia. No od ręki, no wiadomo, trzeba może tam jeden dzień poczekać, ale generalnie wszystko bardzo pięknie tam robią. I sama wymiana nie jest trudna, bo po prostu odkręcamy tutaj te imbusiki. Tutaj jest uszczelka, więc albo na tą uszczelkę uważamy, żeby jej nie uszkodzić, albo się odpowiednio wcześniej zaopatrujemy też w takie uszczelki. Odkręcamy, ściągamy, zrzucamy stare uszczelniacze, zakładamy nowe, składamy wszystko do kupy. I teraz co ważne, bo tak naprawdę nie wiemy, który siłownik leje. I może się okazać, że wymienicie w tym, a nieszczelność będzie w tym, więc dlatego warto jest ogarnąć sobie od razu wszystkie, bo tak jak mówię, koszt nie jest jakiś niesamowicie duży, a jeżeli to zrobicie, no to co? Będzie spokój na kolejne prawdopodobnie kilka lat. Raz się wydarzyło, że pękł mi tutaj wąż, czy tam znowu przewód hydrauliczny. To są przewody od skrętu dyszla i one tam wchodzą do środka. I powiem Wam, żeby to tutaj wymienić, to trzeba się też nieźle nakombinować, bo tam ciężko ogólnie wsadzić klucz, wsadzić rękę. Tam jest taka kostka, do której się to przykręca. Jakoś sobie z tym poradziliśmy, ale łatwo nie było. To teraz, jeżeli chodzi o rzeczy, które trzeba było pospawać, no to w pierwszej kolejności krata. To też się wydarzyło, nie wiem, może ze 2 lata temu, może z rok temu. Pojawiły się pierwsze pęknięcia na kracie. Tutaj, z drugiej strony tak samo. Tam jest tak troszkę to połapane, posmarkane, jak to tato mówi. Trzyma się. No i trzyma się, jak się pojawią kolejne, to się pewnie znowu pospawa. Tutaj trzeba pamiętać, żeby dokręcać te śruby. Jak się tego nie zrobi, ta krata, o, widzicie? Właśnie, i to trzeba dokręcić, a chociaż te śruby to może już trzeba by wymienić, bo są strasznie obtłuczone właśnie tutaj pewnie przez drewno. I następna rzecz, którą na szczęście w porę zauważyłem, tylko teraz tak, czy ja to znajdę?
Jest akurat przyciśnięte chwytakiem, ale coś tutaj będzie widać. Ta ława cała była na samym końcu. I to tam, wiecie, duże obciążenie na to idzie, jeszcze to wszystko się buja, więc gdzieś tak się bujało, bujało, że się wybujało i po prostu pękło. Mam to też na zdjęciach, to wam pokażę. Tutaj znowu jakieś wstawki są porobione. Trzyma się, przełożyliśmy z tyłu naprzód, no bo tutaj te obciążenia są jednak troszkę mniejsze niż tam, bo nawet jak się położy wałek 2,50, to on się wspiera też na tych kłonicach. No także też oglądajcie sobie ogólnie co jakiś czas te takie miejsca, gdzie coś może pęknąć, bo no, nie wszystko widać na pierwszy rzut oka, a jak sobie wyzamiatacie, wymyjecie, wyczyścicie tutaj przyczepę, to może się okazać, że gdzieś znajdziecie jakieś takie małe pęknięcia, które w porę usuniecie. A zejdźmy teraz troszkę niżej. Koła. Wierzcie lub nie, ale w dwóch z tych kół jest jeszcze oryginalne estońskie powietrze. Te opony nie wyglądają źle, wiadomo, jakieś tutaj takie małe pęknięcia są. To są opony bezdętkowe marki Mitas w rozmiarze 400 na 60 na 15,5 cala. I raz po prostu gdzieś tutaj nawbijało się jakieś kory, jakiś takich drzask i ta felga, w sensie tutaj między oponę a felgę i zaczęło schodzić. To wtedy trzeba było to rozebrać, wyczyścić i napompować, a drugim razem właśnie woziłem też jakąś gałęziówkę i u klienta na podwórku na wkręta najechałem i to trzeba było już koło ściągać i zawozić gdzieś tam do wulkanizacji. A w kolejnych, znaczy w tych dwóch pozostałych, tak jak mówię, oryginał, nic się z nimi nie dzieje. Także tutaj, jeżeli chodzi o koła, to naprawdę porządna robota. To żeby już faktycznie tak opowiedzieć o wszystkim, to jeszcze wejdziemy sobie do kabiny. O, tak wygląda rozdzielacz, dwie wajchy i tutaj są przyciski. I generalnie tak, tutaj do obsługi tych właśnie dwóch sekcji elektrycznych potrzeba prądu. Tylko nie może być to prąd z gniazda przyczep, bo on potrzebuje dużo stabilnego prądu. Dlatego tutaj mam podciągnięte bezpośrednio z akumulatora grubymi przewodami, żeby tego prądu nie brakowało. I też ludzie bardzo często mają problem, my też mieliśmy taki problem, że przerywa chwytak, w sensie, że wciśniesz przycisk, on nie działa.
Albo działa z opóźnieniem jakimś takim dużym. No to właśnie to jest jedna z oznak, że być może brakuje prądu, ewentualnie ten przycisk może się już kończyć. Ostatnio też zamawiałem, kupowałem takie właśnie te styczniki, czy jak to się tam nazywa. Za jeden chyba zawrotna kwota 15 zł. Wymienione elegancko wszystko działa. No, także dzisiaj odcinek taki trochę przegadany, ale chyba właśnie tego chcieliście, żeby trochę tutaj poopowiadać. Jeżeli się podobało, to wiadomo, tam zostawcie łapkę, napiszcie jakiś komentarz, co w kolejnym filmie, nie wiem, zobaczymy, coś na pewno będzie fajnego. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zajrzycie na stronę mojego sklepu z ubraniami. Jeżeli byście chcieli na przykład jakieś ubrania znakowane, tak dla swojej firmy, które też ostatnio bardzo często robię, jakieś polary, bluzy. Właśnie do oferty wprowadzam takie bluzy z haftem też, ale właśnie ostatnio dużo firm zamawia polary znakowane pod siebie, czyli tutaj logo firmy, na plecach też jakieś swoje logo, nazwa, numer telefonu. Niektórzy też sobie życzą na przykład imię pracownika gdzieś tutaj na piersi. No i to jest fajnie, bo taka firma też wygląda bardzo profesjonalnie. Także jeżeli ktoś by coś potrzebował, to jestem do usług. Dzięki za obejrzenie tego filmu i widzimy się niedługo.